Dotknął pan gorącego tematu księdza Michała Olszewskiego. Czy to jest demonstracja władzy, jak należy postępować w tej chwili z katolikami w Polsce?
Ja myślę, że to są dwa elementy. Jeden jest taki bardzo doraźny, ze strony to jest próba złamania księdza i uczynienia z niego świadkiem oskarżenia przeciwko politykom Prawa i Sprawiedliwości. To jest taki doraźny element, ale szerszy, taki głębszy, to jest próba zastraszenia katolików, pokazania im, że władza się nie boi Kościoła, może zrobić co chce, de facto bez żadnego powodu, żadnego realnego pretekstu.
Mhm.
Jeżeli tak zamknęli księdza Olszewskiego, no to mogą każdego zamknąć.
No bo
Więc bójcie się i połóżcie uszy po sobie, bo jeżeli nie, no to się dla was źle skończy.
jeżeli pan redaktor pozwoli, bo przypomnijmy, jakie zarzuty postawiono księdzu Michałowi. Pan dzisiaj o tym wspominał.
Zarzut jest jeden przeciwko księdzu Olszewskiemu, no, który jest, no, gdyby sprawa nie była tak ponura, to byłoby to śmieszne. Jest o to, że jego fundacja nie spełniała kryteriów, które zdaniem tych, którzy go oskarżają, powinna była spełniać w startującym konkursie. No przepraszam bardzo, to jest jakiś nonsens zupełny. To jest do oczyszczenia przez komisję. Jeśli by tak było, to komisja powinna mówić, no odrzucamy tą fundację, bo ona nie spełnia tych kryteriów. A teraz z tego powodu wytoczenia mu procesu, ale co więcej, wsadzania go do więzienia, do aresztu przed procesem, czyli osoby niewinnej formalnie. Instytucja aresztu takiego jest dla szczególnie groźnych, niebezpiecznych przestępców, którzy mogą jakieś rzeczy straszne zrobić, dlatego się ich zamyka przed procesem, który dopiero wykaże ich winę lub nie. W tym wypadku jakie są podstawy? A przy okazji przypomnijmy, co się robiło z tym księdzem i robi. Jego dręczenie, traktowanie go jako więźnia jakiejś strasznej kategorii, te prowadzenie go w tych skutych kajdankach rąk i nóg, to samo w sobie już jest dręczeniem. On nie mógł jeść, nie dostawał picia, nie mógł załatwiać potrzeb fizjologicznych, ale ciągle jego obrońcy mają problemy z wglądem do jego akt. Cały czas on jest traktowany jako nie tylko najgorszy zbrodniarz, ale wobec niego się po prostu narusza, abstrahując już samego aresztowania, narusza prawo. Więc to wszystko jest przerażająca taka lekcja, za którą mam nadzieję, że ci, którzy dokonali tego, odpowiedzą naprawdę prawdę.